Hej, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, e, dzisiaj Wam chcę pokazać taki e, krótki materiał na temat, e, słuchajcie, połączeń lutowanych. No akurat na, te, na temat tego to ja mogę się, no, sporo wypowiedzieć, bo kiedyś, kiedyś, kiedyś tam jeszcze dawno, dawno temu w zamierzchłych czasach, jak byłem młody i piękny, to pracowałem jako elektronik, muszę Wam powiedzieć. Tak, jako elektronik pracowałem. O samochodach to tam wiedziałem niewiele, niewiele, bardzo niewiele. Nawet powiem Wam, że nie wiedziałem, gdzie jest akumulator. Tak dobrze, a, a nawet po co, po co to jest. Tak było. I to, co chciałbym Wam pokazać, to, to sprzęcik do, do lutowania w warsztacie. Słuchajcie, yy, lutowanie to, to wbrew pozorom nie jest taka prosta sprawa, bo yy, tak jak ja to widzę, na przykład yy, czasami gdzieś tam jakieś wiązki rozbieram i widzę po, po mechanikach, w jaki sposób to jest polutowane, to to nie jest polutowane, tylko to jest często posmarkane, muszę Wam powiedzieć. Dlaczego tak jest? Dlatego, że mechanicy nie mają jakiegoś takiego doświadczenia ani, ani praktyki w tym, w tym zakresie, tylko generalnie często gęsto jest tak, że może o, prze, przełożę tak, żeby to światło było lepsze. Stąd, że po prostu nie, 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 nie pracowali długo przy, przy, przy lutowaniu, czy przy, przy, przy tam, przy, przy przełączeniu przewodów i tak dalej. No ja muszę Wam powiedzieć, że kiedyś, kiedyś ja przerzuciłem setki, setki, jak nie tysiące płytek lutowanych. Musiałem to naprawiać, także no lutownica akurat to powiem Wam, że mógłbym naprawdę tutaj elaborat na tym, o tym powiedzieć. Generalnie naj, najczęściej to, to ludziska mają tego typu sprzęt. O, to jest taki lutownica, słuchajcie, na groty. O, to jest taka prosta lutownica, ona tam yy, jest zbudowana tak, że w środku mamy taki transformatorek yy, i ten transformatorek po prostu tutaj daje napięcie na, yy, słuchajcie, na yy, taką element oporowy, który nam grzeje. O. I tutaj mamy o, o grot i ten grot po prostu zamyka nam obwód, ten element oporowy, i to na takiej zasadzie po prostu nam podgrzewa. I ja powiem Wam, że jedną lutownicę to mam do takiego spawania plastików praktycznie, to jest ta.
Moc tego, tego, tej zabawki nawet nie jest podane, muszę Wam powiedzieć, ale, ale do lutowania plastików na przykład fajna sprawa, można gdzieś tam sobie coś tam pospawać i tak dalej. Drugą lutownicę tą to już używam do lutowania, lutowania przewodów, ale takich cienkich przewodów raczej. Muszę Wam powiedzieć, może podłączymy ją sobie. Podłączymy ją do prądu. No podłączaj się, podłączaj się. O. Lampka się nie pali, bo chyba się przepaliła, ale, ale grzeje. Ja to po prostu wyczuwam pod nosem, powiem Wam. Nie, nie, nie łapię tutaj za grot, żeby, żeby się nie spalić. I słuchajcie, jak transformator pracuje, jak przyciśniemy. Także no, to jest taka typowa lutowniczka do, no, do cienkich przewodów, bo grubych przewodów to tego to tym nie polutujecie raczej, to tam nie ma, nie ma takiej szansy. <clears throat> Zaraz Wam pokażę taką lutownicę do, do napraw sprzętu elektromechanicznego. I to jest już taki, taki kon-, konkretniejszy sprzęt, także yy, na chwilę się wyłączę i zaraz wracam. Ok, jesteśmy z powrotem, zobaczcie. Tutaj mam taki już, że tak powiem, Panzerfaust <laughs> większy. To jest lutownica taka typu kolba. Zobaczcie, jaką, jaką to ma grzałę. To jest lutownica chyba, powiem Wam, trzystuwatowa, jak, jak pamiętam. Także zobaczcie tutaj, jaka tutaj grzała jest potężna do tego. Konkretna. Ona jest na, na dwieście trzydzieści woltów, na dwieście, kiedyś to było na dwieście dwadzieścia. Także jak jest teraz dwieście trzydzieści, no to lutownica, ta lutownica jest po prostu bardziej sprawna. I tyle, uzyskuje wyższą temperaturę. Także to jakieś takie grube przewody, czy, czy na przykład lutowanie w alternatorze tych złączy, gdzie tam trzeba naprawdę już takie spoiwa zrobić porządne, no to takim sprzętem spokojnie można sobie ogarnąć. Zresztą ja tam gdzieś tam jak lutuję jakieś przewody takie grubsze, głośnikowe w samochodzie, no to, to powiem Wam, pięknie daje radę. I generalnie w moim bokserku to ja przewody na przykład przy głośnikach, czy tam jakieś takie przewody łączące gdzie jest newralgiczny taki styk i on tam gdzieś tam sobie zasiedzieje, to ja z reguły lutuję właśnie tego typu kolbą. O, także to powiem Wam, ma moc. O, także tak to wygląda. No i słuchajcie, taki Mercedes. O, to sobie odstawmy. Taki Mercedes, słuchajcie, to jest już e, najbardziej precyzyjna rzecz praktycznie, muszę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o lutowanie przewodów. O. To jest, słuchajcie, stacja lutownicza i no tego mechanicy to nie mają, powiem Wam, bo to już jest sprzęt ale do napraw elektronice. Zobaczcie, jaki tu jest grot cieniuteńki. To już jest do, do lutowania precyzyjnego. Praktycznie jak yy, rozbiorę sterownik, czy tam jakiś wyświetlacz, yy, czy na przykład komputer w samochodzie, no to spokojnie yy, takim sprzętem można sobie, yy, można sobie jakoś tam działać. Yy, I co jeszcze jedno, słuchajcie, to jest, to jest bardzo bezpieczne urządzenie. O, może tak, żeby to było lepiej widać. Bo w środku mamy tak, mamy w środku transformator separujący, czyli tutaj nie mamy, słuchajcie, na wyjściu na tej kolbie nie ma dwieście trzydzieści woltów, tylko tu jest, słuchajcie, około dwudziestu czterech woltów, czyli to jest takie bardzo bezpieczne urządzenie. Tutaj nie porazi Was prąd na przykład w tej stacji lutowniczej. Zobaczcie, odpalamy sobie i mamy już podgląd, że nasze urządzenie jest w stanie gotowości. Po czasie tutaj mamy taką linijkę diodową i będzie nam się zapalać coraz więcej tych, tych o, nie wiem, czy to będzie widać, bliżej może jeszcze podjadę. O, widzicie, zapalają się kolejne diody, czyli to nam sugeruje, że nasza temperatura wzrasta. Dodatkowo tutaj, zobaczcie, jest pokrętło i możemy ustawić sobie temperaturę. Widzicie? No i to już jest taka super precyzyjna rzecz. Ja w tej chwili mam ustawione, słuchajcie, na temperaturę około dwustu siedemdziesięciu stopni. Jeżeli na przedziałce są tylko zielone diody, to znaczy, że to jest bezpieczna temperatura. Tutaj nic się nie, nie przegrzewa. Także w układach elektronicznych, muszę Wam powiedzieć, takich precyzyjnych jak komputery, tam A B S czy E S P, czy tam na przykład Co tam jeszcze takiego jest? Układ chyba jest w pompach, w pompach też mi się wydaje elektrycznych, tam jest dosyć skomplikowany układ elektroniczny, nie, nie, oczywiście wyświetlacze. No to z takim urządzeniem już można coś sobie tam próbować naprawiać. Także, no ale jak ktoś tego nie robił, to raczej, raczej tego nie ruszać i żeby tam nic nie, na, nie nakaszanić. Także widzicie, to jest precyzyjne urządzenie i, i z tym, z tym, z tą stacją lutowniczą to praktycznie możemy sobie już takie, powiem Wam, precyzyjne o jakieś takie układy malutkie, gdzie jest malutka płytka, to możemy sobie próbować ogarniać. Także jak widzicie, dzisiaj nie, nie ma kowalstwa, nie ma młotkowania. Dzisiaj troszeczkę bardziej precyzyjne historie. Ja to sobie może odkręcę i pokażę Wam, jak ta, jak ta stacja lutownicza działa. Także to sobie odkręcę i zaraz wracam. O, widzicie, tak wyglądają układy elektroniczne w naszych samochodach. To są już takie drobne historie i, i, i do tego czymś takim to, to lepiej nie podchodźcie, bo muszę Wam powiedzieć, że na tysiąc procent to po prostu spalicie yy, takie drobne układy. Albo uszkodzicie płytkę, yy, albo po prostu yy, podacie zbyt wysoką temperaturę. No, zobaczcie, jakie to są drobniutkie elementy. No, a to jest jakiś tam prosty układ, jakiś układ zasilania. Yy, tutaj mam akurat w ręce, także czymś takim to tylko do przewodów i to do, do jakichś, jakichś tam przewodów zasilających tylko wyłącznie. Tam, gdzie macie sterowanie, to czymś takim absolutnie nie. O, nasza lutownica już działa. Zobaczcie, o, taką lutownicą to można generalnie takie o, takie układy już sobie próbować rozlutować. O, widzicie? Dojdziemy sobie spokojnie. Ale to jest, to jest, powiem Wam, sprzęt już dla, dla elektronika. Co musicie mieć, żeby, żeby sobie na przykład przewody zlutować? Ja mam, słuchajcie, do takich precyzyjnych rzeczy to mam rolę cyny taką precyzyjną i to jest taka cieniutka cyna.
Ona ma chyba niecały milimetr, to jest, to jest cyna półmilimetrowa. Zobaczcie, jakie to jest cieniutkie. To jest taki cieniutki włoseczek. Pochwalę się, że przyjechało aż z Japonii to kiedyś, także muszę wam powiedzieć, że to takiej pamiątkowa, pamiątkowa, e, pamiątkowa rolka. I to przyjechało z firmy Good. Good i ta firma się nazywa Taiyo Electric and Co. Corporation Limited. Made in Japan, powiem wam. Także nie ma ściemy. Mieć coś made in Japan w dzisiejszych czasach to no to jest coś. No i do lutowania takich typowych przewodów już, no to mam taki już takie trochę grubsze tutaj spoiwo, grubszą cynę, grubsze lutowie i to stosuję w, typowo w technice samochodowej, tam jak coś trzeba sobie zlutować. Słuchajcie, jak w ogóle, jak się lutuje? To chcę wam pokazać. Wie pan, zróbmy tak, słuchajcie, ja na dzisiaj, dzisiaj myślę, że pogadałem sobie o tych narzędziach lutowniczych. To, co chciałem wam pokazać. Same lutowanie zrobię inny odcinek, jak, jak izolować przewody, jak, jak je zabezpieczać i tak dalej. I także słuchajcie, jeżeli wam się podobało, to, to dajcie łapę do góry. Jeżeli wam się nie podobało, to dajcie łapę na dół. Zróbcie suba mojego kanału. I na razie hej, trzymajcie się, cześć.